Cześć, ja jestem Minionek, a to jest odcinek z keydropa. Jakby to nie jest zwykły odcinek, bo to jest urodzinowy odcinek, jakby, bo dzisiaj mam urodziny. Na początek otworzymy darmową skrzynię. Zobaczymy, co nam wyleci. Mam 15 golda. Prawie 16 zł na stronie. Jeszcze zanim przejdziemy do otwierania skrzynek za kasę normalną, to po prostu za golda otworzę tą najtańszą skrzynkę, bo na tą droższą mnie nie stać niestety. I co nam dropnie? I double berety. A ten Glock. O, nice! Złotówka. Ale ten Glock, kurde, ten Glock był taki ładny. On jest ładny, ale mógł minimal wear dropnąć. Ten Glock mi się podoba. Jakbym dostał, to bym sobie go wypłacił. Dobra, to wchodzimy. I teraz już. No nie gadaj, że nowe skrzynki akurat weszły. No, <laughs> no to zobaczymy, no. Aha. Ej, tak szczerze? Otworzyłbym jedną, bo tutaj te skiny mi, znaczy te skiny, ten Glock w sumie nawet też, ale co? I to tak już nie za bardzo. Znaczy, to jeszcze okej, ale to tak nie za bardzo. Ale 4 złote, dobra, otworzę jedną jolo. Zobaczymy co. Nie, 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 nie. Miała być jedna, ale jakby. Dobra, jeszcze jedna, <laughs> jeszcze jedna, no. Dokręć się. Tak, jest, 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 jest. Factory New! Dobra, nice. Ja sobie tego Glocka później wypłacę, bo mi się ten Glock podoba. Zastanawiam się, co teraz otworzyć, bo <laughs> miałem zamiar, znaczy na tym już trochę straciłem tam. Miałem zamiar otworzyć tą skrzynkę, ale wtedy zostaje nam bardzo mało hajsu. Ale jakie skiny tutaj są?
No, ładne, ale tak szczerze, nie, wolę nie ryzykować. O, otworzymy Ice Blasta, bo chciałbym bardzo dropnąć Front Misty, choć wiem, że jakby nie dropnął nam no te procenty to. Ale nawet jakbym dropnął na przykład takie P2000, to i tak bym był zadowolony. Bo fajnie, proficik by był, ale no zobaczymy, no. No i double bread. O Boże, double score. Jeszcze raz. Teraz Factory New chyba lub Factory New. Dobra, chwila. Skrzynka się zwróciła, nawet lekki plus jest. No to jeszcze raz próbujemy. I Kapilara Factory New chyba. Field test! Co jest? Dobra, dobra. Ta skrzynia mnie chyba nie za bardzo lubi. Ile mam kasy? Otworzymy Milspeka. Może tutaj coś dobrego, choć nie sądzę, bo z Milspeka, że będzie profit, to jest taka szansa, że no, znikoma jest, ale próbujemy, ale mi ścięło. O Boże, co nie. O mój Boże. Szczerze? Mam już bardzo mało hajsu, ale o, na to mnie nie stać. Ale jeszcze jest takie coś jak upgrader, nie? O Boże. Wow! Co ja zrobiłem? Te dwa skiny chciałbym zaryzykować na skina, którego bardzo bym chciał.
A to jest USP kora mózgowa. Doładuję, bo nie jestem... Aż 2 złote. A jakbym do tego dołożył jeszcze, powiedzmy... Aha, to nie zmienia. Takie dwie berety? A, nie mogę. A field test? Nie. Trochę. Jak mi to nie siądzie, to ja nie wiem. Dobra. Jolo. Błagam, błagam, błagam. Jest! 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 O mój Boże. Mój tak naprawdę wymarzony skin do USPK. No, udało się. Nareszcie się udało. Próbowałem go zdobyć ze skrzynek, ale nic mi nie wychodziło. O Boże. Ale ja teraz jestem szczęśliwy. O. Nie wiecie nawet, jaki jestem teraz szczęśliwy. Spróbowałem zdobyć Glocka. Aha. Kurde, nie wiem, jak on się nazywał. O tego. Moonrise. Moonrise? Fajnie by było mieć go minimal wear, chociaż, o, ale no. Szanse to powiem, o. Nie jestem pewien, czy to mi siądzie, bo jakby przed chwilą siadło, a teraz, no próbuję, no. Ten Glock też mi się podoba. No, oczywiście nie siada. Smutek. <sighs> Wiecie co?
Dobra, było cięcie. Chyba to wytnę. Raczej tak. Dobra. Szczerze, liczę na to bardzo, ale wiem, że mi się to nie uda. I tylko zaprzepaszczę na tym sobie hajs. Ale próbuję Ice Blasta. Próbuję jeszcze raz Ice Blasta, bo jakbym mi dropnął ten Front Misty, to bym był tak blisko. Bym był tak szczęśliwy. CZ, field test. Ło, prawie się zwróciło. Nice. Dobra. Ostatnie, bo jakby już. O nie, o Boże. O mój Boże. Ale mam od groma hajsu. Wow. Nie no, ale ja już jestem szczęśliwy. Ha, jeszcze mógłbym sobie nitro zrobić. Nie no, nie przesadzajmy. Moonrise to był. I Minimal Wear. No nie no. Dobra, spróbuję to upgrade'nąć na. A nie tak. Boże. Nie tak, tylko. Kurde.
Nie no, <laughs> nie mogę wpisać. Dobra, dobra. To... Aha, nie, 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 nie tak. Na przykład jakiś skin do MP7. Willwarn. Aha, nie mogę upgrade'ować. Co, ryzykujemy ryzykujemy minimal wear? Dobra, to ładuję <laughs> 4 grosze. Cały mój hajs poszedł. A, dobra. Próbuję. Jest, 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 jest. Jest. Dobra, kolejny skin do wypłaty. Ile ja już mam tu? 3 skiny. Może jeszcze tego wypłacę, jeśli nie będzie nic fajniejszego. Tak się zastanawiam jeszcze nad czymś. Ha, ha, ha. Do czego ja jeszcze skina nie mam? A jest jakiś fajny skin do Negeva? Minimal wear. Ajajaj. A, jak hajsu już nie mam, zapomniałem. Ja tylko upgrade'ować na tego Moonrise'a, to ja tylko stracę. Ja tylko stracę. Nie uda mi się go upgrade'nąć. Ja obstawiam, że jakby to miało polecieć, to by zatrzymało się gdzieś tu. Próbować? Kusi, mocno kusi. Dobra, obrócę stronę. Błagam, żeby to siadło. Ja nawet nie patrzę, błagam, żeby to siadło.
Nie! Spojrzałem się na... O Boże. Super. No to super. Ach, przeklinam cię, Moonrise. No, teoretycznie mógłbym to zrobić, ale ja nie wiem, czy chcę ryzykować. I tak już straciłem dużo na tego Moonrise'a. Dobra, wiecie co? To jest koniec na dziś. Staram się to wrzucić w ten sam odcinek. 17 zł mam. Dobra, wychodzę na plus. Na plus jestem. Więc jakby dzięki za oglądanie. No i co? Do następnego, no. Siema.